Ale teraz chcę przeczytać Ci inny cytat, w cudzysłowie cytat. Podstawowym problemem cytatów w internecie jest to, że bardzo trudno zweryfikować ich autentyczność. Podpisane Abraham Lincoln.
Zapraszam do podcastu Rozwój Osobisty dla Każdego.
Dzień dobry, cześć. Ja nazywam się Wojtek Struzik, a Ty słuchać będziesz dwieście siedemdziesiątego drugiego odcinka podcastu Rozwój Osobisty dla Każdego, który nagrywam dla wszystkich zainteresowanych świadomym i efektywnym rozwojem osobistym. Dzisiaj czas na odcinek solowy. W ostatnich odcinkach mogłeś, mogłaś posłuchać gości takich jak Andrzej Choroch, z którym rozmawiałem tydzień temu, tak naprawdę była premiera. Rozmawiałem o tym, jak wykorzystać A I i V R w biznesie. Jeszcze tydzień wcześniej w dwieście siedemdziesiątym odcinku Joanna Celusta, z którą rozmawiałem o sketchnotingu, czyli takiej kreatywności w notatkach. Jeszcze tydzień temu w dwieście sześćdziesiątym dziewiątym odcinku rozmawiałem z doktor Agnieszką Kozak, jak karmić zaufanie do siebie, czyli jak spowodować, abyśmy sobie ufali, żeby nam w życiu było trochę lepiej. Jeszcze wcześniej z Piotrem Mąką w dwieście sześćdziesiątym ósmym o tym, jak znaleźć czas na czytanie książek, bo to była rozmowa o książkach, więc zobacz, że w kilku ostatnich odcinkach można było znaleźć gości, posłuchać tych rozmów. Dlatego dzisiaj zapraszam dla odmiany do rozmowy ze mną, czyli do odcinka solowego. A dzisiaj chcę powiedzieć o lifelong learningu, bo też całkiem niedawno miałem okazję poprowadzić takie wystąpienie dla pewnego środowiska, więc myślę, że wa- warto też podzielić się tym tematem w tym podcaście, bo tego jeszcze nie było jako takiego tematu. Dlatego dzisiaj zapraszam do rozmowy o lifelong learning, czyli o potrzebie, zasadności wręcz uczenia się przez całe życie. Z tego odcinka dowiesz się, co daje uczenie, w jaki sposób uczyć się, jak ono działa na mózg i dlaczego warto to robić. Pozwól, że zacznę od takiego cytatu, którego autorem jest Heraklit z Efezu, a ten cytat brzmi, że nie wystarczy dużo wiedzieć, ażeby być mądrym. Jakby to wyprostować, czy powiedzieć jeszcze prościej, że wiedza nie jest równa mądrości. Wiedza to jest tylko to, albo aż to, co przyswoiłeś, przyswoiłaś, przeczytałaś, przesłuchałaś. Natomiast jeżeli do tej wiedzy dodasz doświadczenie, dodasz wdrażanie pewnych rzeczy, czas, który będzie upływał w, w ramach tego, jak ta wiedza będzie przez ciebie pożytkowana, no to ona z czasem, można będzie powiedzieć, zamieni się w twoją mądrość. Bo w moim odczuciu, tak ja widzę mądrość, to jest Wiedza plus doświadczenie i to powoduje, że możemy mówić o kimś, że jest mądry, bo jest doświadczony, ma dużą wiedzę, ma bagaż, bagaż doświadczeń. Oczywiście jedno drugiego nie wyklucza, natomiast znam osoby, które są wykształcone, natomiast nie mogę powiedzieć, żeby były wybitnie mądre na przykład. Więc dlatego zachęcam już teraz na wstępie, aby wdrażać różne rozwiązania. Jeśli o sobie mogę powiedzieć, to zaczynając słuchać podcastów, słuchałem podcastów o finansach osobistych. Wtedy mnie to interesowało, bo nie miałem tej wiedzy w głowie, ale nie wystarczyło, że posłuchałem i już wiedziałem, że jest coś takiego jak finanse osobiste. Ja po prostu to wdrożyłem, zacząłem inaczej patrzeć na, na finanse, zacząłem prowadzić budżet domowy, zacząłem, czy odkładałem pewne kwoty. Najpierw spłaciłem takie najważniejsze i e, najgłupsze zobowiązania. No i można powiedzieć, że jestem mądrzejszy w związku z tym, natomiast na pewno nie mogę powiedzieć o sobie, że w kontekście finansów osobistych jestem e, mądry. No, jestem, myślę, na początku drogi po tych pięciu latach, natomiast wdrożyłem i jestem mądrzejszy niż byłem pięć lat temu. I do tego namawiam, aby wdrażać różne rozwiązania, o których czytasz, czy o których, na temat których słuchasz. Ale też zachęcę do tego, żeby już teraz, po tym jak przed chwilą mówiłem o cytacie Heraklita z Efezu, ja oczywiście wrzucę teraz ten cytat w formie graficznej do opisu tego odcinka podcastu na stronie Rozwój Osobisty dla Każdego, do której odwiedzania Ciebie zachęcam, bo na przykład w dwóch ostatnich odcinkach z roz- rozmów z gośćmi można było po przesłuchaniu tej rozmowy, ja to tak w cudzysłowie nazwę, zawalczyć o książkę, ponieważ rozmawiałem z autorami książek, więc oni przeznaczyli dla słuchaczy w formie nagrody, powiedzmy tak, dla aktywnych słuchaczy swoje książki, więc zachęcam do tego, aby, aby słuchać i aby uczestniczyć w tym procesie wygrywania książki, tak to nazwijmy. Ale teraz chcę przeczytać Ci inny cytat, w cudzysłowie cytat. Podstawowym problemem cytatów w internecie jest to, że bardzo trudno zweryfikować ich autentyczność. Podpisane Abraham Lincoln. Oczywiście to jest mem, natomiast bardzo mądry mem, bo faktycznie bardzo łatwo posługujemy się cytatami, bardzo łatwo się powołujemy na autorów tych cytatów, natomiast no, ja nie mam pewności, bo nie znam źródeł, które by autentyczność cytatu Heraklita z Efezu potwierdziły. Niemniej jednak cytat mądry i zapewne można go odnaleźć w jakichś papirusach, natomiast ja korzystałem z biblioteki internetowej cytatów Posłużyłem się nim, natomiast faktycznie wiele cytatów warto poddawać w wątpliwość. Nasz mózg bardzo łatwo przyjmuje te mm, różne prawdy, nie mówię tu już tylko w kontekście samych cytatów, różne prawdy, jako prawdy prawdziwe, najprawdziwsze, dlatego że mózg generalnie nie lubi się wysilać. Ten mały organ o masie zaledwie dwóch procent masy ciała, który, o, jako ciekawostkę powiem, spala aż dwadzieścia procent energii całego ciała. Jego głównym celem jest utrzymanie nas przy życiu, nas jako ludzi, nas jako gatunku, więc nie lubi niepotrzebnie marnować energii i przyjmuje, szczególnie ten mózg gadzi, że, że to, co widzi, to, co słyszy, przyjmuje za prawdę. Dopiero później, kiedy się uruchamia ten mózg logiczny, kiedy zadajemy sobie pytania, kiedy poddajemy wątpliwość, kiedy uruchamiamy czy wypracowujemy w sobie taką zdolność do, do krytycznego myślenia, wtedy dopiero pojawiają się takie pytania, w jaki sposób mogę to zweryfikować? Czy to aby na pewno jest prawda? Jak mogę się przekonać, że to jest prawda? Bo pamiętaj, że o faktach możemy mówić jako, jako o prawdzie, natomiast o fakcie możemy mieć zgoła różną opinię. Ja podczas tego wystąpienia dałem taki przykład, że jeżeli jedna grupa ludzi będzie stała u dołu cyfry sześć, a druga grupa u góry cyfry sześć, to oni patrząc na tę samą cyfrę będą fakt widzieli w różnych, w różnym e, ujęciu. Jedna grupa będzie widziała szóstkę, druga grupa będzie widziała dziewiątkę. No i mogą się o to spierać, która wersja jest prawdziwa, natomiast no, w spieraniu się nie chodzi o to, aby przekonać do swojej racji, ale żeby poznać argument drugiej strony i być może zrozumieć ten punkt widzenia i być może przyjąć jakieś argumenty do, do zrozumienia czy do wdrożenia, do, do tego, że ta inna, ta druga strona również może mieć w tym kontekście rację. Stąd myślę, że ten mózg warto trenować, a o tym, jak go trenować, powiem za chwilę, no bo przytoczę jeszcze inny cytat w ramach tego, dlaczego mózg warto trenować, bo, bo my nie zwykliśmy go trenować zaraz po tym, jak skończyliśmy szkołę, ale też dlatego, że ta szkoła niekoniecznie zachęcała nas do tego, aby się uczyć. Ja myślę, że wiele osób, które skończyły szkołę, a co najmniej wyszły ze szkoły podstawowej, to poszły do szkoły średniej, jaki, jakakolwiek by ona nie była, bo trzeba, bo jest obowiązek nauczania, uczenia się. Natomiast nie chodzi o to, żeby iść i odnajdować tam jakąś radość uczenia się, czy potrzebę uczenia się. To myślę, że jakieś drobne wyjątki mogą się pojawić tylko w tym kontekście. Ale jest taki cytat Alberta Einsteina. Znowu mogę powiedzieć, że to rzekomo Albert Einstein jest jego autorem. Nauka w szkołach powinna być prowadzona w taki sposób, aby uczniowie uważali ją za cenny dar, a nie za ciężki obowiązek. Koniec cytatu. Natomiast myślę, że zgodzisz się ze mną, że w bardzo wielu obszarach, przedmiotach, szkołach No jest to jednak ciężki obowiązek i uczymy się wręcz pod przymusem, bo nie zdasz, bo nie będziesz miał dobrej pracy, czy tam jakiejkolwiek pracy, więc uczymy się. Dopiero z czasem przychodzi taka refleksja, że może jednak warto się uczyć, natomiast myślę, że poruszyłbym jeszcze jeden punkt w kontekście uczenia się, bo my wszyscy w szkołach, jak dobrze pamiętam, mieliśmy zadawaną pracę domową. Teraz to się troszeczkę zmienia, natomiast nie chodzi o to, czy to jest praca domowa, czy nie. No trzeba się czegoś nauczyć i nauczyciele bardzo chętnie mówią, czego się trzeba nauczyć, natomiast bardzo rzadko spotykamy nauczycieli, którzy powiedzą, jak się nauczyć. Dopiero w późniejszym wieku, kiedy mamy większą świadomość i, i, i taką wewnętrzną potrzebę uczenia się, o czym za chwilkę też powiem, no to wtedy nagle dociera do nas, że jest coś takiego jak piramida uczenia się, że jest coś takiego jak cykl Kolba, że jest coś takiego jak krzywa uczenia się. I, i wtedy na przykład przy okazji tej piramidy uczenia się możemy rozmawiać o tym, że możemy się uczyć poprzez słuchanie, poprzez czytanie, poprzez słuchanie i czytanie, poprzez demonstrowanie, pokazywanie czegoś na, na jakimś przykładzie, poprzez dyskusję, ale też poprzez wdrażanie, do czego gorąco namawiałem. I ten najbardziej wydaje się efektywny sposób uczenia siebie to uczenie innych, czyli takie połączenie trochę wdrażania, trochę demonstrowania, zastosowania tego, o czym wcześniej czytaliśmy, słuchaliśmy, co być może już demonstrowaliśmy i o czym wcześniej sami dyskutowaliśmy, a nawet wdrożyliśmy w konkretnych przypadkach, możemy o tym uczyć i to jest już wtedy ten najwyższy stopień, największa efektywność uczenia się. I mówię to w kontekście nie tyle samej efektywności uczenia się, bo myślę, że to warto robić, czyli tak jak rozmawialiśmy z Asią w odcinku o sketchnotingu, żeby nie tylko notować to, co przeczytaliśmy, czy czego przesłuchaliśmy, ale na przykład wykorzystywać jakieś elementy graficzne, ikonografię, słoneczka, buźki uśmiechnięte, czy jakiekolwiek inne buźki, żarówki, do tego, żeby podkreślać wymowę czy ważność pewnej mm, intencji, reguły, pewnego fragmentu wiedzy, który, który chcemy przyswoić w jakimś konkretnym celu. Mózg, jak powiedziałem, nie do końca lubi się wysilać, ale dobrze jest go trenować po to, aby tworzyć nowe połączenia synaptyczne, aby ta sieć neuronów była cały czas aktywna. To jest jakby znowu fakt udowodniony naukowo, że owszem, mózg się starzeje, natomiast dotychczas było przyjęte, że mózg się starzeje, czyli nie tworzą się nowe połączenia neuronalne w pewnym wieku, więc nie warto jakby nic z tym zrobić. A to jest niestety mit, albo na szczęście jest to mit. Warto pracować nad swoim mózgiem do późnej starości po to, aby był on sprawny, aby dostarczyć nam nie tylko sprawności takiej umysłowej, ale zarazem dbać o tę sprawność fizyczną, no bo to się trochę łączy. Żeby sprawny był mózg, warto uruchomić aktywność fizyczną. Tutaj przytoczę takie badanie, że na dwóch grupach starszych osób zrobiono właśnie taki eksperyment. Podzielono tę grupę na, na dwie grupy. Tę grupę podzielono na dwie grupy. Jedna grupa była poproszona o regularną aktywność w postaci na przykład spacerów, a druga o inną aktywność już tak nie angażującą fizycznie. I po roku zrobiono porównanie tych badań, porównanie tych dwóch grup i okazało się, że grupa, która aktywnie uczestniczyła w takich zajęciach fizycznych, w tym spacerowaniu tak naprawdę, miała dużo lepszą zdolność kojarzenia faktów, była bardziej sprawna umysłowo, co udowodniły też testy na, na I Q, na inteligencję, od tej grupy, która była czy prowadziła bardziej statyczną formę życia. Więc jakby ta aktywność jest też czymś takim, co nam zapewni, czy przyczyni się, może się przyczynić do tego, że ten mózg dłużej będzie sprawny. Wysilanie mózgu, czyli różne zagadki logiczne, analizy, podejmowanie decyzji w oparciu o jakieś analizy, to jest wszystko to coś, co, co zmusi mózg do tworzenia nowych połączeń neuronalnych, do sięgania do pewnych zapisów w tej pamięci, które można wykorzystać na potrzeby tych przyszłych analiz. Warto dbać oczywiście też o dietę, o to, co jemy, jak często jemy, kiedy jemy, po to, aby te dwadzieścia pięć procent energii, które ten organ spożywa, były dobrą energią. I kolejne ciekawe badanie, ponoć uczenie się języków obcych bardzo dobrze robi na mózg, więc w każdym wieku można się uczyć języków. Myślę, że bycie poliglotą jest czymś, co jeszcze cały czas ludzi może wyróżniać. Coraz częściej znamy przynajmniej dwa lub trzy języki poza językiem ojczystym, no ale tak naprawdę niewiele osób zna więcej niż trzy do pięciu języków, czyli to już można wtedy powiedzieć, że ktoś jest pewnie poliglotą. Więc dbajmy o swój mózg w kontekście świadomego uczenia się, bo oczywiście, że uczyć można się wszystkiego, można się uczyć, jak wspomniałem, organizowania swoich finansów osobistych, ale myślę, że można się uczyć również dbania o relacje, można się uczyć takiej samokontroli, znalezienia takiego wyważenia w życiu na przykład. Można się uczyć tego, w jaki sposób dobrze się regenerować, na przykład troszczyć się o sen. A propos, wrzucę w opis tego odcinka podcastu webinar, który poprowadzi, poprowadzi Gosia Machniewicz w kontekście tego, w jaki sposób sen może wpłynąć na jakość naszego życia. O diecie już mówiłem, ale można się nauczyć tego, co naszemu organizmowi pomaga, co jest wartościowe i co warto jeść, a co nie. Na przykład co jest jedzeniem śmieciowym, co jest jedzeniem wysoko przetworzonym. No to dobrze jest o to zadbać. O językach mówiłem, o muzyce mówiłem. Tych rzeczy naprawdę jest bardzo, bardzo wiele. Ale zdaj sobie sprawę z tego, że rzeczy, których można się nauczyć, jest, bym powiedział, chyba zbiór niezamknięty. W sensie jest tego tak wiele, że nawet ciężko sobie to wyobrazić, ilu rzeczy i o czym można się nauczyć. Ale tak naprawdę nasze możliwości uczenia się w kontekście potrzeb i, i samych możliwości przyswajania wiedzy są dość ograniczone. To gdybyś sobie taki rysunek wyobraził, że mamy olbrzymią stertę kamieni, żwiru takiego, różnego, różnej wielkości kamieni, A to, czego ty się w życiu możesz nauczyć, to jest tak naprawdę słoik tych kamieni, czy powiedzmy, nie wiem, tam mniejsze wiaderko. I teraz chodzi o to, aby się umiejętnie uczyć, czyli uczyć tego, co w danym momencie na przykład czego potrzebujesz, albo uważasz, że może ci pomóc, albo po prostu masz taką chęć, taką potrzebę wynikającą z jakiejś pasji, a nie z potrzeby rozwoju osobistego czy rozwoju zawodowego, czegoś, co ci może dać realne korzyści, tylko po prostu chcesz się tego nauczyć. Chcesz się nauczyć kaligrafować, chociaż niczego w życiu ci to nie ułatwi na przykład, tak? Możesz przyjąć takie założenie. Chcąc powiedzieć o swoim przykładzie wygodnego pracownika korporacji, który zaniedbał swój rozwój kilka ładnych lat temu, aż zacząłem słuchać podcastów, wtedy to się wszystko zmieniło, do tego stopnia, że byłem naprawdę bardzo mocno nakręcony na rozwój i popełniłem, podobnie jak w swoim podcaście, również i w tej materii popełniłem mnóstwo różnych błędów, ale wyciągałem jakieś wnioski z tych błędów, co też jest, myślę, bardzo istotne, bo można popełniać błędy i wniosków nie wyciągać i dalej popełniać te same błędy. A tutaj jednak warto taką lekcję odrobić i, i wdrożyć pewne zmiany na przyszłość. Ja z kolei do poznania swoich potrzeb albo do poznania tego, czego dobrze byłoby, żebym się nauczył, wykorzystuję różnego rodzaju badania psychometryczne, psychoosobowościowe, jak je chcesz, tak możesz je nazywać. I posłużę się tu jednym z przykładów, czyli jednym z badań, czy to już wyników badań. Chodzi mi o badanie potocznie zwane Gallupem, czyli Clinton's Trend. I chcę powiedzieć, że moje top pięć, przypomnieć, bo niektórzy być może znają ten podcast i, i kojarzą top pięć moje na przykład, ale u mnie to wygląda tak, że numer jeden to komunikatywność, później bliskość, maksymalista, empatia, rozwaga, ale też trochę później, już nie, nie, niedaleko później mamy na przykład, czy mam rozwijanie innych, więc to też jest bardzo wysoko, bo to jest siódmy talent, a szósty to wiara w siebie. Więc u mnie tak naprawdę nagromadziło się więcej talentów w takiej domenie wpływania, ale też całkiem duża później domena to budowanie relacji. I teraz co ja w związku z tym mogę zrobić? No mogę taki test wrzucić do, do szuflady i po prostu wiedzieć, że moim talentem numer jeden jest komunikatywność. Mam w top pięć bliskość i empatię, czyli można powiedzieć, że jestem człowiekiem, mężczyzną wrażliwym, ale mam też rozwagę i maksymalistę, które trzymają mnie gdzieś tutaj na ziemi i nie pozwalają się za bardzo rozlecieć. Otóż ja przeczytałem, ile mogłem przeczytać, ile potrzebowałem tak naprawdę przeczytać, bo mogłem przeczytać pewnie znacznie więcej, o komunikatywności na przykład i wykorzystałem ten talent właśnie po to, aby rozwijać tę komunikatywność, tudzież wykorzystać może tę komunikatywność, bo rozwijać swoją drogą. No i dlatego na przykład jest od pięciu lat ten podcast, ale też jest drugi podcast bajkowy, w którym czytam bajki dzieciom. Tam uczyłem się, tam, tam pracowałem, to jest moje, mój taki warsztat.
pracy nad dykcją, nad tym, w jaki sposób mówić, jak mówić wyraźnie, mówić zrozumiale, jak mówić ciepłym, przyjemnym głosem. Rzekomo taki jest, więc wykorzystuję to. Ale poszedłem dalej, ponieważ mam, tak jak powiedziałem, również domenę budowania relacji, a w niej talentem siódmym jest rozwijanie innych. Jest też wiara w siebie, więc wierzę w siebie, wierzę w swoje silne strony, więc staram się dzielić tą wiedzą nie tylko poprzez podcast, ale poprzez sale szkoleniowe, poprzez warsztaty, które prowadzę, poprzez wystąpienia publiczne właśnie, no bo właśnie to jest temat jednego z ostatnich wystąpień o lifelong learningu, czyli o potrzebie uczenia się całe życie. Więc wykorzystanie swoich mocnych stron na potrzeby swojego rozwoju, na potrzeby swojego rozwoju zawodowego, na potrzeby realizacji swoich marzeń i pasji, to jest, myślę, dosyć świadoma potrzeba uczenia się, tak? Bo można, znowu wracając do mnie, co ja z tym tele-, te talentem komunikatywność mogę zrobić? No właśnie mogę pracować nad tą komunikacją. Jak ją wykorzystać? W jakich dziedzinach mogę ją wykorzystać? Co ona może mi dać? I połączyłem kropki. No i teraz dzięki tym talentom możesz tego właśnie posłuchać w tym podcaście. Podoba Ci się to, czego słuchasz? Postaw mi wirtualną kawę. Link znajdziesz w opisie odcinka. A teraz pozwól, że dam Ci inny przykład jeszcze, kiedy, m-, gdzie mogę porównać dwie płaszczyzny. Z jednej strony sposób edukowania, a z drugiej strony potrzebę edukowania i jak to się zmienia. Kiedy dwadzieścia lat temu byłem na uczelni i skończyłem ją na poziomie licencjata, skończyłem ją, bo już miałem dosyć uczenia się i nie czułem jakby wartości z tego, no bo taki przykład, o biznesie wykłady prowadził pan, który jeździł takim dosyć starym samochodem i, i, i nosił taki znoszony garnitur. Oczywiście nie powinno się człowieka oceniać po wyglądzie, ale niemniej wszyscy to robimy. A wtedy jako młody człowiek no nijak nie mogłem połączyć tych kropek, że, że ten człowiek wie, o czym mówi, jeśli chodzi o kwestię biznesu, z tej praktycznej strony, z tego praktycznego doświadczenia. Zapewne przeczytał wiele mądrych książek i, i, i ma dużą wiedzę teoretyczną, ale nie kupowałem tego, że jest to przełożenie na praktykę po tym, w jaki sposób się prezentował ten człowiek. Natomiast, no i oczywiście było tam więcej przedmiotów, które wtedy na kierunku marketing i zarządzanie totalnie mi jakoś nie pasowały. Ale okej, do dzisiaj tak bywa, że, że rama programowa mówi, że pomimo, że kierunek jest taki, to jednak musi się tam znaleźć gru-, grupa takich, a nie innych przedmiotów. Ale co chcę powiedzieć? Po dwudziestu latach wróciłem, jak wiecie, ci, którzy wiedzą, to wiedzą, wróciłem do szkoły po to, aby dla siebie skończyć ją tytułem magistra i poszedłem po pierwsze sam, świadomie wybrałem kierunek, wiedziałem do jakiej szkoły, wiedziałem po co, wiedziałem, co chcę osiągnąć tym czymś.
Sam sobie za tę szkołę oczywiście też płaciłem, ale jaka była zmiana w postawie? Ja siadałem często w pierwszych ławkach. Ja często angażowałem się w danych zajęciach, podnosiłem rękę, wychodziłem, jeśli trzeba było wyjść, coś zaprezentować. I, i dzięki temu też między innymi temu swojemu podejściu do uczenia się dobrze obroniłem pracę dyplomową, pracę magisterską, ale co jest jeszcze ważne, to to, że wszyscy wykładowcy na tej uczelni to byli praktycy. Jeśli gość opowiadał o lean management, notabene gość tego podcastu, to on był praktykiem. Ma lata doświadczenia w prowadzeniu projektów lean manage-, leanowych, może tak bym powiedział. Jeśli ktoś mówił o marce osobistej, no to profesor Mruk na przykład uczestniczył w wielu projektach budowania strategii dla marek, na przykład tutaj lokalnych z Wielkopolski. Jeżeli mówiliśmy o księgowości biznesowej, to prowadził to człowiek, który no, zjadł na tym zęby, można powiedzieć. Jeśli chodziło o prawo pracy, to również prowadził to mecenas, który wielokrotnie brał udział w sprawach w sądzie. Nie jest stricte teoretykiem, tylko jest praktykiem. I, i wszyscy tacy wykładowcy na tej uczelni byli. I myślę, że na wielu wyższych uczelniach dzisiaj mamy bardziej doświadczenie z praktykami niż z osobami, które po prostu potrafią uczyć, tak? Czyli ci praktycy z kolei może nie mają do końca umiejętności dydaktycznych, może je wypracowują, ale mają to coś, co ja kupuję, tak? Czyli są autentyczni w tym, czego prezentują. I to myślę, że też jest istotne, ale istotne jest również to, w jaki sposób ja do tego podchodziłem. Myślę, że niektórzy moi młodzi koledzy i koleżanki w wieku dwudziestu kilku lat mogą podchodzić do tego tak, jak ja podchodziłem dwadzieścia lat. Natomiast ja na to patrzyłem już zupełnie inaczej. I tu w kontekście uczenia się, świadomego uczenia się, warto, e, warto o tym pamiętać. O czym jeszcze warto pamiętać? O tym, jakie benefity wychodzą z tego, że się czegoś uczymy. Przede wszystkim budujemy na pewno swoją pewność siebie, budujemy poczucie własnej wartości, budujemy nowe umiejętności, pracujemy nad rozwojem zawodowym, nad rozwojem osobistym. Tak jak powiedziałem wcześniej, pracujemy nad dobrymi relacjami, nie tylko prywatnymi, ale również zawodowymi. Dbamy o ten mózg sprawny, o tym też już dzisiaj mówiłem, o tą życiową równowagę, o, generalnie o, o lepsze zdrowie. Wspominałem też o niezależności finansowej. Jeżeli ogarniamy budżet domowy, no to zapewne będzie nam trochę łatwiej tę niezależność finansową osiągnąć. I dzięki temu wszystkiemu, tej, temu świadomemu uczeniu się, potrafimy sobie zadawać pytania, które wzbudzają w nas taką zdolność myślenia krytycznego, o czym mówiłem, bo ja na tym wystąpieniu użyłem takiej prostej prezentacji, takiego prostego przykładu, pokazując, że i mówiąc o tym, że wszystko, co widzimy, to jest tak naprawdę tylko perspektywa.
I jeżeli popatrzymy na to z innej strony, to możemy nadać temu czemuś, na co patrzymy, zupełnie nowy wymiar, zupełnie nowy sens. Ja wrzucę do opisu tego odcinka podcastu na stronę Rozwój Osobisty dla Każdego łamane przez R O D K dwa siedem dwa. Wrzucę tę grafikę, o której teraz mówię, żeby zbudować to wyobrażenie, czy pomóc wam wyobrazić sobie, dlaczego warto zdawać sobie sprawę z tego, że to, na co patrzę, jest tylko perspektywą. I na koniec dwie rzeczy. Ostatni cytat i moja prośba. Zacznę od cytatu. Panie, daj mi cierpliwość, abym umiał znieść to, czego zmienić nie mogę. Daj mi odwagę, abym umiał konsekwentnie i wytrwale dążyć do zmiany tego, co zmienić mogę. I daj mi mądrość, abym umiał odróżnić jedno od drugiego. Marek Aureliusz. Myślę, że warto troszczyć się o to, aby wzbudzać w sobie taką potrzebę poddawania w wątpliwość, właśnie rozróżniania tego, co jest dobre, a co złe, co mogę zmienić, a co powinienem zaakceptować, kogo do siebie dopuszczać, a kogo od siebie odsunąć. Czy ten cel, który realizuję, jest celem moim, czy celem zapożyczonym i warto popracować nad swoim celem. Pytań zadaj sobie tyle, ile chcesz. A teraz moja prośba, którą trochę już wymieniłem na początku, ale zamykając ten, ten odcinek podcastu powiem też o tym. Proszę cię, cokolwiek będziesz czytać, cokolwiek będziesz oglądać, czegokolwiek będziesz słuchać w niedalekiej przyszłości, postaraj się wyciągnąć z tego choćby jedną małą, drobną rzecz, którą wdrożysz, którą przetestujesz, którą ocenisz, co ona ci zrobiła. Czy zrobiła ci dobrze, czy zrobiła ci źle w życiu. Tak jak ja wdrożyłem i realizuję nadal kwestie związane z finansami osobistymi, wdrożyłem budżet domowy i pracuję z nim. I to była dla mnie ogromna zmiana, za co bardzo często mówię, że dziękuję twórcom tych podcastów, ale też dziękuję podcastom jako, jako medium, że w ogóle istnieją i można z nich czerpać inspirację, wiedzę, rozrywkę również. Dlatego wdróż czy wdrażaj choćby pojedyncze, małe rzeczy z tego, co obejrzysz, z tego, co poczytasz, z tego, co posłuchasz. I to tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję i zapraszam już za tydzień do kolejnego odcinka podcastu, w którym rozmawiamy z gościem, z którym rozmawiamy o storytellingu w zastosowaniu biznesowym czy w zastosowaniu rozwojowym. To już za tydzień w piątek. Wszystkiego dobrego.
Rozwój Osobisty dla Każdego.